Pragnę najserdeczniej powitać wszystkich słuchaczy Radia Koncao w moim kolejnym muzycznym felietonie. Przed mikrofonem Agata Zakrzewska. Co powiedzielibyście dzisiaj na odrobinę latynoskich rytmów? A to wszystko za sprawą utworu z repertuaru króla tych dźwięków, Carlosa Santany. Wybrałam dosyć nieoczywistą piosenkę z jego repertuaru, zatytułowaną dwujęzycznie, z jednej strony bowiem po angielsku Dance Sister Dance, z drugiej natomiast po hiszpańsku Baila Mi Hermana. Ów tytuł można przetłumaczyć na język polski jako Tańcz, siostro, tańcz. Niniejsza piosenka zasiliła wspaniały album Santany wydany w 1976 roku i zatytułowany jakże przyjacielsko Amigos. Tekstowo mamy tutaj namiętność w najczystszej postaci. Mężczyzna zwraca się bezpośrednio do kobiety, prosząc, by tańczyła specjalnie dla niego, jednocześnie wyznając, iż kocha patrzeć na to, w jaki sposób porusza się ona w tańcu. Rytm duszy, namiętność, zmysłowość, tak można scharakteryzować nastrój tych słów. Jak z kolei odpowiada na nie muzyka, latynoska aura brzmieniowa słyszalna jest już od pierwszych dźwięków klawiszy w wysokim rejestrze. Owe współbrzmienia niejako antycypują melodycznie to, co za chwilę się wydarzy. Ekspresyjne dźwięki wykonuje bas, natomiast całość w rytmicznych ryzach utrzymuje perkusja. Pojawiają się niezwykle ciekawe instrumenty perkusyjne, kongi, o których wspominałam Wam przy okazji utworu Wolny Naród z repertuaru zespołu Izrael. Szczyptę pikanterii wzmaga natomiast guiro, instrument brzmiący dość ostro, mniej więcej tak. Trrr. Wspominałam Wam również o tym instrumencie z racji felietonu na temat utworu Gamma Ray z repertuaru Joe Strummera i The Mescaleros. Pojawia się jeszcze jeden instrument, o którym nie miałam okazji dotychczas Wam opowiadać. To timbales, odpowiedzialny za niezwykle dźwięczne i jaskrawe uderzenia. W ramach wstępu instrumentalnego wspomnę jeszcze o krótkim epizodzie, w którym gitara oraz klawisze brzmią jednorodnie, fascynując swą organiczną spójnością. Nadchodzi partia wokalna, żeński chórek wielogłosowo dialoguje z aksamitnym głosem solisty. Chórek śpiewa tytułowe słowa.
Dance, sister, dance! Natomiast solista odpowiada początkowo tak. I love the way you move, I love to watch you. Chórek dialoguje z wokalistą w najlepsze. Trudno jednak mówić tutaj o prastarej zasadzie call and response, zawołanie odpowiedź, hasło odzew, bowiem te dwie partie nakładają się na siebie. Rozbrzmiewają przy żarliwym latynoskim akompaniamencie instrumentalnym. Od znamiennych słów I love to watch you move obydwie partie na chwilę się spotykają i rozbrzmiewają jednocześnie. Formalną niespodzianką jest charakterystyczny rytm, który wystukuje timbales. Brzmi on mniej więcej tak. 2 razy 5 uderzeń, natomiast później 7. Zwiastuje to nową muzyczną myśl. Nowa muzyczna myśl to aksamitna gitarowa solówka Carlosa Santany, która fascynuje subtelną płynnością. Te dźwięki rychło stają się kontrapunktem, czyli melodią towarzyszącą kolejnej linii melodycznej, tym razem zaśpiewanej w języku hiszpańskim. Baila mi hermana, baila para mí. Owa melodia szybko nawiązuje dialog z wyrazami dance, sister, dance. Dalej naszym uszom ukazuje się zmysłowo rozedrgane dance with me, zachwycające, jak wspomniałam, powolnym, wokalnym rozedrganiem. Nadchodzi powtórka śpiewnych, urokliwych dialogów, które słyszeliśmy już na początku. Zawsze wsłuchuję się tutaj w ekspresyjny akompaniament basu. Powraca hiszpańska melodia otulona łagodnymi dźwiękami solówki Santany. Dialog na pomieszane języki anglo-hiszpański trwa w najlepsze. Słowa dance with me przeplatają się ze słowami baila para mi.
No właśnie, mam trochę dysonans językowy, bowiem po angielsku słowa dance with me oznaczają tańcz ze mną, a baila para mi tańcz dla mnie. Nie wiadomo więc, czy mężczyzna chce, by kobieta tańczyła sama, tylko dla niego, czy zaprasza ją do wspólnego tańca. To, co dzieje się później, można określić mianem finezji, wirtuozerii, płynności, subtelności, efektowności. Taka właśnie jest solówka Carlosa Santany. Płynna, szlachetna, kunsztowna. Gitara śpiewa tutaj niczym głos ludzki. Jak bumerang powraca dwujęzyczny dialog wokalny stanowiący swego rodzaju znak rozpoznawczy, jeśli chodzi o cały utwór. Ciekawostką jest perkusyjny popis. Na jego tle rozbrzmiewają znajome słowa Dance with me. Chciałabym jeszcze zwrócić uwagę na dwie klawiszowe warstwy. Pierwsza swoją barwą imituje instrumenty smyczkowe i zachwyca swoją śpiewnością. Ta niezwykle urokliwa melodia rozbrzmiewa w kilku wariantach, jednakże najczęściej powtarza się taki. Niezwykle śpiewna melodia oparta na tak zwanej skali frygijskiej. Skala frygijska znana była od zarania dziejów, jeszcze z epoki średniowiecza. Skala to melodia ułożona w pewnym chronologicznym porządku. Śpiewność tych niesamowitych dźwięków polega na tym, że linia melodyczna najpierw opada, a następnie wznosi się ku górze. Druga klawiszowa melodia zachwyciła mnie błyskotliwością, ornamentalną zwiewnością. Przyznam, że łudząco przypomina ona gitarę. Wręcz myślałam przez długi czas, że to kolejny wirtuozowski popis Carlosa Santany. Wsłuchałam się jednak dokładnie, zarówno w wersję studyjną, jak i w wykonania koncertowe i nie mam złudzeń. Tego typu ornamentalna zwiewność należy do klawiszy, prawdopodobnie do instrumentu o wdzięcznej nazwie syntezator Mooga.
Kulminacja utworu jest bardzo gwałtowna. To motorycznie powtarzane gitarowe dźwięki wzmocnione wyrazistym, perkusyjnym rytmem. Tak oto gwałtownie zamyka się ta jakże intrygująca kompozycja Dance Sister Dance Baila Mi Hermana. Jestem niezmiernie ciekawa, drodzy słuchacze Radia Koncao, czy mielibyście ochotę zatańczyć przy takich latynoskich rytmach? Bardzo proszę Was o wszelkiej maści refleksję na temat tego utworu. Jeśli tylko macie ochotę się nimi podzielić, proszę Was w tej kwestii o znak, sygnał w komentarzach, a tymczasem do usłyszenia za tydzień.